Prawo i Sprawiedliwość, taka partia, jakby ktoś nie wiedział, odniosło pierwszy sukces w polityce zagranicznej. Pamiętasz, mówiliśmy kiedyś w Gilotynach o takiej historii, jak to Zbyszek Ziobro i Jacek Kurski w Europarlamencie wygryzali ze stanowiska przewodniczącego takiej pewnej frakcji bardzo konserwatywnej, żeby nie rzec dennie prawicowej, Michała Kamińskiego.
Tak.
Po tym jak przeszedł do P J N-u, no i odnieśli sukces, udało się, słuchaj, wygryźli. Misiek Kamiński zrezygnował i niejaki Jan Zahradil, Czech, został na jego miejsce wybranym szefem, wybrany szefem frakcji Grupy Europejskich Konserwatystów. I uwaga, to jest polityk, który tak, jest przeciwny konkordatowi. Ty tylko o, o paleniu, słuchaj, zaraz przerwa na papierosa, zaraz będzie.
A tam będzie.
Dobrze, skoro już o tym mówisz, popiera legalizację marihuany.
Jak to się z PiS-em?
Jest przeciwny wprowadzeniu religii do szkół, tak?
Jak oni to łączą? Jak oni to łączą?
Broni praw mniejszości seksualnych. Czyli, słuchaj, mi się to bardzo podoba, Platformie się podoba, S L D się podoba, ale że PiS zdradza swój elektorat i głosuje na takiego, takiego liberała, tfu, libertyna nawet bym powiedziała. Przecież on na pewno jest, no słuchaj, przecież, przecież ten facet na pewno, on na pewno uprawia seks w prezerwatywie, on na pewno ogląda filmy pornograficzne.
Zepsutego, zakłamanego, z Czech na dodatek. Pewno piwem śmierdzi. Jezus. I je knedelki na pewno, knedliczki nawet.
On na pewno nie chodzi do kościoła, na pewno je knedliczki, tak?
I?
Być może nawet o zgrozo ogląda jakieś kabarety nabijające się z księży i nie mówi po polsku i sobie przypala, a PiS go wybrał.
I po polsku nawet nie mówi.
I patrz, do czego, do, do czego prowadzi nienawiść?
A jak mówi na zakonnicę Czech? Bo to Czech?
No.
Jepticzka.
<laughs>
Proszę państwa, jak PiS... Ale to nie od dziś wiadomo, że PiS poza granicami Polski już myśli zupełnie inaczej.
My, krótko mówiąc, prowadzimy do manipulacji, manipulacji, manipulacji. Dlatego powtarzam, my, krótko mówiąc, prowadzimy do manipulacji.
A u nas sprzedaje jeden stały światopogląd.
Nie, to fajne jest, to mi się podoba, bo to jest rzadki przypadek, kiedy nienawiść przekształca się w coś dobrego. Nienawiść przynosi pozytywne owoce. Tak trzymać. Newsweek, ostatnie wydanie, kto musi, niech się mnie czepia, taki tytuł, dobrego skądinąd, fajnego wywiadu przeprowadzonego przez trzech dziennikarzy Newsweeka. Tylko to zdjęcie. W tamtym tygodniu chwaliłam zdjęcie Donalda Tuska. Ja nie wiem, czy w tej redakcji są, no widać starego faceta, który ma jakieś plamy wątrobowe na twarzy, który ma
Ale co ci się nie podoba na tym zdjęciu?
Taki jest życiem naznaczony, wojną, e, walką o Polskę, myśleniem o Polsce.
zmarszczki. To myślisz, że Tusk tego nie ma? Wojną chyba z tymi borsukami, na które polował, słuchaj, nieważne.
Ja już nie wnikam, co on w lesie robi, no.
Słuchaj, e, można by to zrobić lepiej. Nie jest to może najprzystojniejszy mężczyzna, jakiego w życiu widziałam, ale z każdego można coś wykrzesać i no żeby wyglądał, no bo to jest facet od wyglądania, umówmy się, i od reprezentacji.
Ale dlaczego mają go ugładzać, u... packować?
No to co on ma? On nie jest od rządzenia, on jest od wyglądania.
Od wyglądania on jest?
Pan prezydent Komorowski zyskuje w moich oczach, co niniejszym z przyjemnością stwierdzam, bo jak były te debaty, pamiętasz, czy Sikorski, czy Komorowski ma być kandydatem Platformy na prezydenta, ja też byłam za Sikorskim, ale teraz stwierdzam, że ten pan Komorowski Nie jest taki zły, bo powiedział.
Ja byłem za Sikorskim.
Co wzbudziło oczywiście oburzenie, że nijaki jest?
Ja stwierdzam, że jest nijaki, ale okej.
Jak to nijaki?
No nijaki, tak właściwie go nie widać, jakie on ma poglądy.
No ale jaki ma być, słuchaj, z okrzykiem i haha, wiesz, skoczyć na koń, wziąć szablę i na Moskwę pognać, no.
Bez charyzmy. Chciałbym, chciałbym, żeby... Chciał... Tak.
Walki szablą, której razem ze wszystkimi przyglądał się Dawid z
Powiedział pan prezydent Komorowski w tym wywiadzie wiele fajnych rzeczy, ale jedna taka naprawdę dobra. Powiedział, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, znaczy w zasadzie powiedział, nie chciał potwierdzić, że desygnowałby wtedy szefa PiS, czyli Jarosława Kaczyńskiego na premiera. No i oczywiście podniósł się wrzask oburzenia, PiS mówi, że to jest dzielenie narodu, a mi się to podoba. Wiesz dlaczego? Dlatego, że wreszcie ktoś myśli wyprzedzająco. To nie jest tak, że mądry Polak po szkodzie, że z przeproszeniem, nie wiem, no kogoś, kto wygląda na niezrównoważoną osobę, wybierzesz na taki urząd. On narobi szkód, bo wyobraź sobie Kaczyńskiego, który jeździ na wizyty zagraniczne. O Boże, jak o tym, jak o tym pomyślę, to mnie głowa boli, słuchaj. O tych jego wypowiedziach, o tym jego obrażaniu, o tym spadku notowań Polski za granicą. Tylko prezydent myśli wyprzedzająco i żeby do tego nie dopuścić, po prostu nie mianuje kogoś takiego. Moim zdaniem to jest ochrona interesów Polski. No dobra, przyszła wiekopomna pora, muszę wejść pod stół <laughs> i odszczekać.
Ja idę spać. No.
Coś takiego prześpisz, jak ja, słuchaj, wchodzę pod stół i szczekam.
Przedziwna rzecz się stała na konferencji, na której był Donald Tusk. Otóż e, w Krakowie profesor Globisz zapowiadał polityków. I robił to w bardzo dziwny sposób. Rozumiem, że to była taka interpretacja aktorska, aczkolwiek nikt się nie zastanowił, czy on był do końca trzeźwy. Bo zapowiadał, proszę państwa, ty się zastanowisz, ja też.
Ja się zastanowiłam i moim zdaniem nie był do końca trzeźwy.
Bo on gr grał głosem, znaczy zapowiadał Donald Tusk teraz!
Nie wyglądał.
I nagle Donald Tusk wchodził.
Jezus Maria, Marcin, nie straszny.
Oprócz tego, oprócz tego stwierdził, że on jest tu od robienia z siebie idioty, a nie Donald Tusk. Jak Donald Tusk powiedział, że jest trochę zmieszany.
Wiesz co, i tak nie, nie, niedobrze pokazujesz Globisza, więc może niech państwo sami e, zobaczą.
Zobaczą.
Proszę Państwa, witam pana Donalda Tuska. I teraz zapraszam na scenę pana premiera Donalda Tuska. Teraz!
Szczerze powiedziawszy, przygotowałem kilka poważnych słów, bo okoliczność jest nadzwyczaj poważna, i, ale jestem pod takim wrażeniem powitania przez pana profesora Globisza nas wszystkich, że muszę pozbierać te wątki na nowo. I to
Panie premierze, za idiotę robię tu ja.
Przyznam się szczerze, oglądałem to kilka razy, nie rozumiem linii aktorskiej uzasadniającej taką intonację głosu. To znaczy, czemu to miało służyć?
Wiesz co, ja jak pierwszy raz usłyszałam o tej sprawie, to nawet mi się podobało, bo ja sądziłam, że to jest kabaret, że po prostu aktor zrobił kabaret i w konwencji kabaretu to jest fajne. Kiedy sobie puściłam to nagranie i zobaczyłam, że to było otwarcie Centrum Naukowego w Krakowie, że to była bardzo poważna impreza, na której byli oficjele, to przyznam, wydało mi się to bardzo niestosowne i wiesz, że jest różnie, nie zawsze chwalę premiera Tuska, ale uważam, że to było bardzo niezręczne i premierowi się to nie należało, bo jeżeli zaprasza się gdzieś kogoś w charakterze gościa, tak ja uważam, nawet jeśli za tym kimś nie przepadam, ale jest moim gościem, to zawsze go traktuję z szacunkiem.
Tak. Jeśli gospodarzem, z szacunkiem.
Poza tym, no nie chcę tutaj mieć jakiegoś procesu, nic nie suponuję, ale moim zdaniem subiektywnym nie wyglądał pan Globisz na trzeźwego. Znaczy, ja jak jestem, słuchaj, po dwóch winach, to jestem bliska takiej konferencjerki, jaką on zrobił, więc
Albo tak dobrze grał, nie trzeźwego. To również też głos ci, głos ci lata. Jedyne co, znaczy w tym mi się bardzo podobała reakcja Donalda Tuska, bo gdyby zamienić miejscami i dać tam Jarosława, Jarosław by się obraził, powiedział, że to jest potwarz, że został e, obrażony po prostu.
tak.
Natomiast Donald Tusk stwierdził, że on lubi taką niecodzienne zachowania, składa szacunek wielkiemu aktorowi i podobało mu się to, aczkolwiek sprawiło go to w trochę w lekkie zmieszanie.
Refleksję mam taką.
Taki wniosek.
Oglądając telewizję, robię to coraz częściej, bo muszę i bez przyjemności, naprawdę. Kiedyś miałam z tego przyjemność, teraz już jest to tylko obowiązek.
Obowiązek.
Stwierdzam jedno, plejada nieudaczników się przewija przez mój dom. Goszczą w moim domu za pośrednictwem telewizora ludzie tacy jak Ludwik Dorn, ludzie tacy jak Roman Giertych, jak Elżbieta Jakubiak, które, której leitmotivem politycznego działania <laughs> jest emocjonalność, bo ja jestem taka w ogóle emocjonalna i w ogóle i, i tak ma być, bo jestem kobietą, tak?
Gdzie ty Giertycha widziałaś ostatnio? I męczenniczką wygnaną.
E, Dokładnie. Jest Joanna Kluzik-Rostkowska, która z całym szacunkiem dla niej, ale jedyna rzecz, jaka jej się w życiu udała, no to jest ta, to, to wielkie oszustwo, że Jarosław Kaczyński jest normalny, tak? Że jest, że dobrze się czuje i że będzie spokojnym, merytorycznym politykiem. Janusz Palikot, kolejna osoba, której się polityka totalnie nie udała, tak? Facet, który jak się wziął za komisję Przyjazne Państwo, to wszystko schrzanił. Po prostu nie zrobił nic, mimo że no nie mogę, bo taką mam pracę.
To wyłącz telewizor, wyrzuć, nie gość tych ludzi. Jeszcze coś ukradną z domu, no.
I ja się pytam, dlaczego u nas nie zaprasza się do komentowania ludzi, którzy osiągnęli sukces, ludzi, którym coś w życiu wyszło, którzy mogą być wzorem, którzy autentycznie znają się na tym, o czym mówią. No, stąd moja sympatia na przykład do profesora Balcerowicza, bo słuchaj, nie chodzi o to, no to o tym jeszcze powiem, nie chodzi o to, że się zgadzasz z taką osobą, nie musisz się z nią zgadzać, ale ona wie, o czym mówi, a ja takich ludzi kocham.
Ale kogo mamy zaprosić? Będzie w telewizji, będzie w debacie o O F E.
Nienawidzę po prostu nieudaczników, którzy zajmują mój czas i bredzą Po prostu co oni, co mnie obchodzi, co sądzi na przykład Sellin na jakiś temat?
Ale tym, co się udało, to... Ale czasami warto posłuchać innych form życia, zupełnie obcych z innej planety.
Albo Jakubiak.
Czegoś się nauczysz. Ci, co odnieśli sukces, e, zrobili jakieś swoje przedsiębiorstwa, zarobili pieniądze, to albo uciekli, albo siedzą w więzieniach. Patrz, Lew Rywin. No ja bym go chciał zobaczyć w telewizji, żeby mi powiedział, a nie zobaczył.
Nie, ja osobiście lubię słuchać zwycięzców, luzerzy mnie nie interesują. Koniec. Szkoda mojego czasu na przegranych. Wszyscy nieudacznicy,
Widziałem, puszczasz sobie przemówienia Adolfa Hitlera.
wszyscy nieudacznicy z telewizora won. Będzie pojedynek. Boże, jak ja kocham pojedynki. Wiesz, że zawsze marzyłam o tym, żeby się dwaj mężczyźni o mnie pojedynkowali. A czemu, a czemu dwaj, nawet i sześciu, cholera.
Ale oni się nie będą bić. Ale oni się nie będą bić o ciebie, będą się bić o emerytów i rencistów.
To jest drobny minus tej sprawy, ale proszę państwa, jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Leszek Balcerowicz z jednej strony i prawdopodobnie minister Rostowski z drugiej strony i będzie jak w samo południe, tak, który szybciej wyciągnie argument z kieszeni, ten pozyska sympatię wyborców.
Z jednej strony. Z drugiej. Będzie merytorycznie, są takie symptomy, pod, patrząc po tych panach.
Nie chcę być złośliwa względem ministra Rostowskiego, ale mam dziwne takie przeczucie, możesz to nazwać kobiecą intuicją, że będzie merytorycznie po stronie profesora Balcerowicza, a po stronie ministra Rostowskiego będzie populistycznie, gdyż on jest ministrem, trwa kampania wyborcza, jest też politykiem Platformy obecnie, no i nie może sobie za bardzo pozwolić na stuprocentową merytoryczność, bo przecież jest kampania i musi nawijać makaron na uszy.
Populistycznie?
Pan minister Rostowski zastępuje pana posła Palikota. Widać to wyraźnie. Zamiast zajmować się finansami naszego kraju, uprawia spektakl polityczny.
Donald Tusk powiedział, że on podejmuje decyzję w sprawie O F E. Być może będą one kosztowały go życie polityczne, ale on je podejmie. Oczywiście była to tak populistyczna od, e, e, wypowiedź pod tytułem: no co, zrobię tak jak zrobię, jak chcecie, to mnie wyrzućcie, wiadomo, że go nie wyrzucą.
No tak, bo sam mógłby siebie wyrzucić, bo, bo sam jest tylko swoim szefem. Spodziewam się, że będzie naprawdę ostro. Czekam na tę debatę.